Dzień dobry, witam Państwa w Subiektywnym Przeglądzie Giełdowym. Dzisiejszy temat przewodni to wojna i cykl rotacji aktywów. Generalnie mamy bardzo dużą zmienność, dużą niepewność. Z tego też względu spotykamy się w, w, w ramach subiektywnego przeglądu giełdowego. Postaram się nieco szerzej spojrzeć, tak żeby Państwu ułatwić to szersze spojrzenie. Inwestorzy bardziej timingowi, no to być może też będą mogli coś dla siebie wynieść, no ale też staram się podejść, żeby tym spotkaniem przybliżyć osobom rynek finansowy z nieco szerszej perspektywy, którzy się, osobom, które się wdrażają. Zacznę od sytuacji właśnie związanej z, z, z wojną w Ukrainie i tej implikacji, które wpływają na nasz rynek, czy też implikacji, które w ujęciu globalnym będą wpływają na rynek. Przechodząc do, do konkretów, no, głównym zaskoczeniem i wpływem na wyceny aktywów, no to jest wojna w Ukrainie, agresja Rosji. Mogą Państwo na bieżąco śledzić przebieg tej wojny. Jeżeli ktoś z Państwa szuka tego takiego źródła, no to live u a map kropka com. Na bieżąco można śledzić, jak czy jest więcej niebieskiego czy czerwonego. Niebieskie oznaczenia to sprzyjające wojskom ukraińskim, czerwone no to postępy wojsk rosyjskich. Także to takie przybliżenie, jak przebiega ten, ten konflikt. W, w ujęciu historycznym to zachowanie rubla, czyli te, w, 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 można mierzyć, czy można mierzyć, można patrzeć na, na ten konflikt poprzez perspektywę rynku kapitałowego. Tak trochę przepraszam, że ale to tak, też taka formuła y, y, komunikacji poprzez rynek finansowy, no i ten konflikt można patrzeć przez zachowanie czy notowania dolara wyrażone w rublu rosyjskim, no i przy aneksji czy wejściu wojsk rosyjskich na Gruzję, no to czy Osetię Południową, to rubel osłabił się o pięćdziesiąt pięć procent, czy notowania wzrosły o pięćdziesiąt pięć procent, <clears throat> zajęcie Krymu sto trzydzieści procent czy sto trzydzieści pięć procent, gigantyczna zmiana. Aktualnie te, te, te osłabienie czy wzrost U S D R U B to jest około sześćdziesięciu kilku procent, to, to się bardzo dynamicznie zmienia, czyli to jest taki rząd wielkości, ale w przypadku na przykład kryzysu rosyjskiego dziewięćdziesiąty siódmy, dziewięćdziesiąty ósmy rok, to kurs dolara wzrósł o ponad trzysta procent, także do tego poziomu jeszcze jest spora droga, no ale jak są sygnały, że te dyspozycyjne rezerwy walutowe Rosji stopniały w ostatnim, poprzez konflikt czy wojnę na Ukrainie o połowę, a dziennie wypływy, dzienne wypływy czy uszczerbek na walutach to jest około piętnastu miliardów dolarów. To szacunek brytyjskiego wywiadu, no to powoduje, że pieniądze Rosji się mogą skończyć w najbliższych dziesięciu dniach, dwóch tygodniach. Pytanie, czy one są właściwe te szacunki, no ale no bo notowania na przykład gazu czy, czy ropy mocno wzrosły. No w, w każdym razie tu presja ekonomiczna, wojna jest bardzo droga i presja ekonomiczna być może będzie skuteczna, no ale pytanie, czy najpierw będzie presja ekonomiczna, czy najpierw wojskowa. Na ten moment obrona wojsk ukraińskich postępuje nadzwyczaj efektywnie. I te postępy wojsk rosyjskich są mniejsze niż z założenia strony rosyjskiej. No i pytanie, czy tutaj nastąpi jakaś zmiana. Także najbliższe dziesięć dni, dwa tygodnie mogą być kluczowe, ale nie patrząc nieco też jakby na naszą perspektywę, no to ponieważ rubel jest walutą o ograniczonej wymienialności, no to ta niepewność, a z drugiej strony bliskość granicy z Rosją przekłada się na niepewność w regionie, to inwestorzy globalni, mając na uwadze, że Polska waży niejednokrotnie procent albo mniej w, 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 w ich aktywach, no to dynamicznie wyprzedają, a Rosja więcej, dynamicznie wyprzedają aktywa, w tym aktywa denominowane w złotym, czy w forincie węgierskim, czy w koronie czeskiej, no i to powoduje na wyraźne osłabienie złotego czy walut w regionie, a słabszy, słabszy, słabszy złoty to też presja na zachowanie W I G dwadzieścia, tak patrząc po wymiarze rynku kapitałowego. Wydaje mi się, że warto też, też odnotować, że ten tak zwany nowy jedwabny szlak, czyli droga łącząca, droga kolejowa łącząca Chiny z Europą, przebiega w jednej od, odnodze przez Ukrainę i, i Kijów, a w drugiej odnodze przez Rosję i Moskwę. No i tutaj konflikt w Ukrainie powoduje, że te transporty mogą albo nie docierać, albo docierać w opóźnionym terminie. No i, i, i to może być taki argument ekonomicznej presji na stronę, która przegrywa, żeby szybciej dojść do porozumienia. Czy to jest słuszny argument? No zobaczymy. No, to, co można odnotować, to do tej pory stanowisko Chin było neutralne czy lekko sprzyjające Rosji, ale przedłużający się konflikt powoduje, że mm, tu strona rosyjska może naciskać na szybsze dojście do, do porozumienia. Także warto monitorować ten, ten obszar, czy retorykę Chin. To, co To, czego nie, większość inwestorów nie zakładała, albo okej, du-, du-, duża część rynku nie zakładała, to tak zwanej hossy surowcowej wystrzał notowań przed, przed konfliktem, czy przed wojną na Ukrainie, przed agresją Rosji, wystrzał notowań ropy, gazu naturalnego, węgla koksującego i spadek notowań C O dwa, uprawnień do emisji C O dwa, to powoduje, że skokowe zmiany wycen czy spółek produkujących węgiel koksujący, czy spółek energetycznych, także, no a też w ujęciu takim szerszym wydłużenie się cyklu, fazy, fazy cyklu rotacji aktywów sprzyjających surowcom. No, to, to aktualnie trwa hossa surowcowa, co jest zaskoczeniem. No i jakby z, z innej, z, patrząc nieco szerzej, wyższe notowania surowców, surowców rolnych, surowców energetycznych będą wywierały presję inflacyjną, która pewnie będzie widoczna po części może w lutym, ale w mniejszym stopniu, a, a na pewno w marcu, kwietniu. No i wtedy zobaczymy zdynamizowanie czy przyspieszenie inflacji. No i ta faza, która by przechodziła w, w obligacje, zdaje się oddalać albo opóźniać. No i to jest taki istotny game changer. Aktualnie widać po, na przykład po spadku rentowności obligacji amerykańskich czy niemieckich, że rośnie znaczenie zwrotu kapitału, a nie zwrotu na kapitale, przynajmniej w części, dla części inwestorów. Stąd też niemieckie obligacje po, po wyjściu na plus zero przecinek trzy dziesiątych procent reporentowności, no, zbliżyły się, czy ponownie powróciły do wartości poniżej zera. Także tu widać zmianę, a amerykańskie dziesięciolatki z poziomu blisko dwóch procent cofają się do jeden przecinek siedem procent. Także to jest ciekawe. No i tu w tym kontekście posiedzenie Fedu i retoryka Fedu w kontekście cyklu podwyżek, czy te zakładane blisko siedem podwyżek w tym roku, czy to jest nadal do utrzymania, czy jednak tu Fed w kontekście wojny w Ukrainie złagodzi swoje podejście. Te, te, w marcu wydaje się, że odpowiedzi na, na, odpowiedzi na te pytania mogą przybliżyć co do trendów, które możemy obserwować w dwudziestym drugim roku i które mogą przyczynić się do e, e, dużo lepszej czy też e, słabszej stopy zwrotu, jeżeli chodzi o ten rok, czy też to, czy, czy uda się ochronić w ogóle kapitał. E, to część inwestorów zadaje sobie też takie pytanie, przynajmniej w ujęciu globalnym. Także na ten moment jest niepewność i raczej taka faza risk off, odejścia od aktywów ryzykownych, co akurat przekłada się negatywnie na wycenę, na notowania spółek polskich, czy widoczną presję, presję poda, podażową.
I to, co tak z lotu ptaka przybliża mnie do, do oceny rynku, no to zachowanie złotego U S D P L N, wyraźne osłabienie złotego do, do, do dolara, czy wyższa cena dolara wyrażona w złotych powoduje, że to właśnie jest presja inwestorów zagranicznych na notowania WIG-u dwadzieścia. Póki ona postępuje, to trudno liczyć na trwalsze odbicie W I G U dwadzieścia. Widzą Państwo tą korelację, to już jest szesnaście lat, powiedzmy, jakieś okno. Starałem się wziąć szersze, żeby to, to, to zobrazować. No i mi się wydawało, że jakimś oporem może być na dolarze między cztery trzydzieści. To było błędne założenie. To jest wykres tygodniowy i, i, i widzą Państwo mocne przybicie cztery dwadzieścia osiem, cztery trzydzieści. No i z tej perspektywy nie można wykluczyć, że właśnie podejście pod cztery pięćdziesiąt, a być może nawet pod historyczne maksimum cztery siedemdziesiąt cztery. Także przynajmniej z technicznego punktu widzenia taka przestrzeń jest, chociaż nadzieja może być tutaj, mogą być interwencje N B P u w celu osłabienia i Ministerstwa Finansów w celu um, umocnienia złotego, czy też osłabienia impetu wyprzedaży e, złotego, warto to obserwować. No i tu w takim ujęciu z, też waluty, ale z innej strony, no to widać skokowe osłabienie się złotego w, do czy wobec franka szwajcarskiego. E, widać silną presję na, na wyprzedaż złotego i zachowanie dolara, jak i franka szwajcarskiego będzie takim istotnym przybliżeniem, czy dalej jest awersja do ryzyka, czy jednak risk on i faza przejścia do poszukiwania ryzykownych aktywów się, się zbliża. Także te, to warto obserwować. Podsumowując, no widać globalną wyprzedaż rubla, czy nie, rosnącą niewymienialność, to wywiera presję na waluty w regionie, czy na aktywa w regionie i, i powoduje, że waluty w regionie się osłabiają. To, co ciekawe, ciekawe, to się wyda, wyda, dynamika jest bardzo duża i mo-, mamy hossę na surowcach energetycznych i rolnych. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej faza podwyżek stóp procentowych może uleg, ulec zmianie, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty drugi rok, no ale to Fed i R P P będzie istotnym przybliżeniem. No i e, tutaj zachowanie surowców, jak i e, złotego będzie takim istotnym przybliżeniem co do oceny, czy już jest e, poszukiwanie ryzyka, czy jeszcze nie.
No ale to, co jest też ewidentne, no to ten punkt zwrotny, jeżeli chodzi o kupno obligacji czy funduszy dłużnych, oddala się w czasie, czy przesuwa się w czasie. E, Także rynek zaskoczył. No ale z drugiej strony zakładaliśmy, czy zakładałem, że będzie większa zmienność w dwudziestym drugim niż w dwudziestym pierwszym, to to się materializuje, chociaż wydawało mi się, że to bardziej nastąpi pod koniec roku niż, niż teraz. Także warto monitorować rynek, chyba częściej niż zwykle, czy na pewno częściej niż zwykle. Stąd też być może będę częściej się z Państwem komunikował poprzez subiektywny przegląd giełdowy. Życzę zdrowia w tych niepewnych czy turbulentnych czasach. Do zobaczenia w kolejnym subiektywnym przeglądzie giełdowym. Dziękuję.